Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz chciałbym Wam przedstawić nowego członka, można powiedzieć, rodziny. Oto on. Przybij piątkę. Tak jest. Ładnie się przywitał. Ach, jeszcze zakręcę wodę. Jest to kotek. Nazywa się Mił. Zresztą sam wybrał sobie to imię. Kiedy zapytałem go, jak chciałby się nazywać, to powiedział, że Mił. Więc nazywa się Mił. Słuchajcie, opowiem Wam, jak wygląda, niestety jak wygląda procedura, kiedy chcecie poszukać sobie kota do chociażby domu na wsi. Nie mówię już do bloku, ale do domu na wsi. Jeśli chcecie znaleźć sobie jakiegoś kotka, na przykład na Facebooku, to wyobraźcie sobie, że wcale, a gdzie ty idziesz? No gdzie ty mi już poszedłeś? Że wcale nie jest to taka łatwa sprawa. Ja się z nim zamknąłem tutaj na zamkniętym wybiegu u młodzieży. Jak widzicie, widok nawet tak małego kota wzbudza niepokój wśród kur. Najwidoczniej mają one instynktownie wpojone, że jest to drapieżnik. O. <laughs> A kotek, korzystając z okazji, że poczuł trochę piasku, luźnej ziemi, to ładnie robi siku. Natomiast wracając, słuchajcie, do tematu poszukiwań, moich poszukiwań małego kotka, zacząłem od Facebooka. Tak, tak, trzeba zakopywać. Taki mały, a jaki grzeczny. Już zakopuje, widzicie? Zrobił, nasikał i już zakopuje. To się nazywa kultura. Zacząłem swoje poszukiwania małego kotka na Facebooku i pierwsze kroki skierowałem oczywiście, no bo gdzieby indziej, na jakąś stronę, na jakąś grupę poświęconą adopcji kotków. Opisałem swoją sytuację, że mieszkam w domu z ogrodem i tak dalej, i tak dalej.
I że poszukuję małego kotka, który będzie swobodnie wychodził sobie z domu. I słuchajcie, ku mojemu zaskoczeniu, jaka była reakcja ogółu użytkowników, czy też osób, które były na tej grupie. Zostałem po prostu zhejtowany, ale to do tego stopnia, słuchajcie, że wypisałem się w ogóle z tej grupy, usunąłem całkowicie swój komentarz, bo wszyscy zaczęli pisać do mnie, że kot to nie jest zwierzę, które powinno wychodzić z domu, że kota nie wolno wypuszczać samego na żaden ogród i tak dalej, i tak dalej. I że w ogóle jest to nieetyczne, nieodpowiednie, aby takie zwierzę jak kot samo wychodziło z domu, ponieważ narażone jest na wiele, wiele niebezpieczeństw. No i słuchajcie, do pewnego stopnia ja mogę się zgodzić z taką opinią, z takim zdaniem, bo o ile jeszcze kot mieszkający w mieście, narażony na wypadnięcie gdzieś z okna, z dużej wysokości, z balkonu, czy też kot, który wyjdzie na ulicę, po której jeżdżą samochody, może i jest narażony na pewne niebezpieczeństwa, no bo w mieście jest ich sporo, o tyle kot, który ma mieszkać na wsi, w domu z ogrodem, z dala od ruchliwej drogi, no to chyba jeszcze nie ma nic złego w tym, aby ten kot wychodził sobie swobodnie z domu. Zresztą ja nie wyobrażam sobie sytuacji, w której mój kot jest zwierzęciem tylko i wyłącznie domowym. Sytuacji, w której on spędza swój żywot w domu. Przecież dzikie koty, które nie różnią się wiele od kotów domowych, ale zobaczcie, kury najnormalniej w świecie boją się małego kota, więc będę musiał się z nim stąd zabierać. Ale dokończę jeszcze tylko swój wywód, więc uważam, że taki kot żyjący na wsi nie tylko, że może, ale wręcz powinien wychodzić sobie swobodnie. My tego kotka Przygarnęliśmy z uwagi na przykład na szkodniki, na nornice, na krety, na myszy, których jest tutaj mnóstwo. No nie, jednak nie możesz się tutaj swobodnie poruszać, mój przyjacielu, bo widzisz, co się dzieje. Może one się jeszcze do niego przyzwyczają, bo na przykład u moich znajomych na Dolnym Śląsku kot wchodzi sobie śmiało, swobodnie do kurnika, śpi razem z kurami. Mało tego, kury są bardzo zadowolone z tego, że kotek jest z nimi, bo kotek jest miły i ciepły. Ale one, jak widać, jeszcze muszą się do niego przyzwyczaić. I o ile już jeszcze widać, że te starsze aż tak się go nie boją, to te najmłodsze kurczaki najwyraźniej są bardzo zestresowane, więc idę, zaniosę kotka z powrotem do domu. Lobo, widzisz? Kot. Mały, ale kozak. Warczy na psa i syczy. <laughs> Kiedyś jeszcze pokażesz pazur, jak cię zaczepią. Dobrze, kotek zaniesiony. Natomiast wracając do szkodników, zobaczcie, nawet tutaj na tej ścieżce z kamieni wyłazi mi jakieś krecisko. Moje psy strasznie się ekscytują. Zaczynają kopać, rozkopują trawnik. Strasznie mnie to irytuje i mam nadzieję, że jak ten kotek urośnie, to tych mysz, nornic i kretów być może, bo ja nie wiem do końca, ale być może będzie ich tutaj trochę mniej. Okej, co tutaj jeszcze dzisiaj mogłoby się wydarzyć w kurniku Kazika? Wiem, że podobał się film, jak kurki idą spać, jak kurki wskakują na swoje miejsce, na swoje grzędy. Tylko że jest dzisiaj. Dziś jest najdłuższy dzień w roku, a najkrótsza noc.
I one naprawdę pójdą dzisiaj spać bardzo późno. Jeśli miałbym nagrać ten moment, to raczej musiałbym ten filmik opublikować albo jutro, albo jeśli dzisiaj, to tak późno, że większość z widzów pewnie już i tak by go dzisiaj nie oglądała. Ale postaram się nagrać filmik, jak kurki idą spać, a tymczasem nałożę im jeszcze drugi posiłek. Słuchajcie, ten dzień jest tak męczący, jest tak gorąco. Dziś termometr wskazywał 36 stopni i prawdę mówiąc, nie chce się człowiekowi nic oprócz siedzenia, picia zimnego, ulubionego napoju, brania od czasu do czasu chłodnego prysznica. O, jak ładnie zjedzona zielenina. Cała zielenina zjedzona z miseczki. A ziemniaki nieruszone. No to czyli, że co? Czyli, że nie dostaniecie jednak. Przepuść mnie, przepuść. Wypuściłem je dzisiaj i zapomniałem przykryć plandeką tą górkę, która jest w tej chwili tak ładnie porośnięta trawą, albo była, bo kury zrobiły z niej dzisiaj jesień średniowiecza. No ale trudno. Mam nadzieję, że ta trawa da sobie radę. Jak tutaj wygląda sytuacja z jedzeniem? No i co? Jest jedzenie. No ale komu by się chciało jeść w taki upał? Nikomu. Ja też nie jestem głodny. Tylko piję. I co? Na jedzenie nie mam ochoty. Chyba że na loda. A w kurniku u Kazika co tutaj się wyprawia? Co tu? Co to jest? Siedzą dwie aparatki. To pewnie Halina, tak? To ty, Halina? Buziak dla widzów. Nie? Może to Galina. A ty, Kalina, po co ty siedzisz? Po co ty siedzisz? Pokaż no, czy tam są jakieś jajka. Nawet jajek nie masz. O, tutaj są. Pokażę wam małe jajka. Pokażę wam dopiero małe jajeczka, jak wyglądają. O.
To są małe jajka, widzicie? <laughs> Malutkie, ale smaczne. Jajka od kochinów są bardzo smaczne. Próbowaliście kiedyś? Nie? Musicie spróbować. O, proszę. Tutaj 3. To jest bardzo ciekawa rzecz, słuchajcie, bo ostatnio zdarza się, że znajduję dodatkowe jajka w gniazdach. O, i teraz pytanie. Od jakich to kur? No przecież te młode się jeszcze nie mogły nieść. Czyżby któraś zniosła dwa jajka w ciągu jednego dnia? O, no ale nic. Ile tutaj mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 jajek na jednej dłoni Kazika. A zobaczmy jeszcze uniosek, jak wygląda sytuacja. Ale jest gorąco, po prostu płynę. Woda jest? Jest. Ho, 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 ho. Wszystkie do jednego gniazda. Wszystkie. Ile tutaj mamy? Też 6. No to co? 12. 12 jajeczek. O, nie byłbym sobą, gdybym jednego nie rozbił. Jakieś takie miękkie te jajka ostatnio wychodzą. Muszę więcej kredy pastewnej sypać. Jajko do kieszeni. Myślicie, że to dobry pomysł? A jeśli się rozgniecie? To dopiero będzie jajecznica. Upał trochę zelżał. Słońce już na zachodzie, a właściwie na północy. No bo przecież teraz w te najdłuższe dni w roku słońce nie zachodzi na zachodzie, tylko zachodzi gdzieś tam, na północy. Czyli patrzę teraz teoretycznie w kierunku Gdańska. Gdzieś tam w linii prostej jest morze. Tak, tak. Pojechałby człowiek, ale nie może. Bo pomidory, bo kury, bo psy i jeszcze kota wziął. <laughs> Zobaczcie, rukola kwitnie.
Cebulę jak już nie powiem co. Koper, ale żółty się trochę robi. Fasola, buraki. A pomidory? Welcome to the jungle, jak mówił poeta. Trzeba znowu podlać, nie? Amar? Też jesteś tego zdania? Czarnuchu? I znowu nie podciąłem wilków. I pewnie będę musiał zrobić to dzisiaj. Ale wiecie co? Najpierw zmontuję ten filmik dla was. No zobaczcie, one już sięgają mi normalnie do pasa. Najpierw zmontuję dla was filmik, a jeśli czas pozwoli, to popracuję sobie tutaj przy pomidorach, przy muzyczce, może przy jakimś ulubionym napoju. A w tym materiale pomału, bo pomału, ale będziemy się już żegnać. Tak więc co? Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów Kurnika Kazika. I dziękuję jednocześnie, że jesteście tutaj nadal. Odcinki jak na razie mogą pojawiać się w nieco mniejszej częstotliwości tygodniowej niż do tej pory. Mam tutaj na myśli, że zamiast trzech może będą dwa. Będę się starał, żeby były chociaż dwa, bo pracy jest dużo, upał jest ogromny i Kazik po prostu nie wyrabia. Tak, ja wiem, że już mówiłem o tym, ale powtarzam, bo może ktoś z Was nie słyszał, nie wie. Więc tak, pożegnam się z Wami tutaj z wybiegu od ayam cemani, od Lucjana, od Raven, od Kamili. Są tutaj jeszcze trzy inne kury z fali młodej zbrodni. One jeszcze nie mają swoich imion, ale są bardzo fajne, bardzo ładne. Rosną duże. Mam nadzieję, że to właśnie z nich będę miał zielone jajka. Lubię zielony kolor, więc zielone jajka jak najbardziej mam nadzieję, że będą się tutaj pojawiały. <clears throat> Dobrze, dopłyńmy do brzegu. Pozdrawiam wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, z Australii. Pingwiny na Antarktydzie, tak, oczywiście też. Polaków na wyspach, Polaków w Szkocji i Irlandii, w Niemczech, Francji i w Hiszpanii, w Belgii, tak, naturalnie, że też.
Na wszelkich wyspach ciepłych i zimnych, takich jak Hawaje, ale również wszystkich widzów z kraju. Tak, tak. Ostatnio dostałem tyle od Was pozdrowień z różnych części kraju i świata, że na pewno zapomnę teraz kogoś pozdrowić i wymienić. Musicie mi to wybaczyć, ale zaczynając od północy, pozdrawiam widzów na Kaszubach, na Mazurach i Warmii, widzów z Podlasia, widzów z Lubelszczyzny, z Podkarpacia, z Małopolski całej, widzów z Dolnego i Górnego Śląska, również ze Śląska Opolskiego, z Wielkopolski, kończywszy na Mazowszu. Mówił do Was Kazik, teraz idę dawać w gazik. <laughs> A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.